To ja sobie zrobię płaszcz przeciwdeszczowy.
Powiem ci, że wiem, skąd wziąć dużo trawy.
To tak. Ale on jest drogi. Dwa krety są potrzebne na czapkę przeciwdeszczową. Dwa żywe krety.
Wiem, <laughs> widziałem właśnie. Krety są potrzebne do wszystkiego.
No, guacamole.
Guacamole, y, mogle.
Mogle.
Ej, <laughs> dwa psy się kąpią w tym w wodzie.
W wodzie? W ogóle jak jesteś na wodzie, to one przypływają do ciebie.
Yy, umrę, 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 umrę.
No. Jesteś brada. Broda.
I don't know. Jestem w portal, jestem w portalze.
Wiem, gdzie jesteś. Noc.
There is cold.
Na ratunek. Ja, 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 ja też bez źródła ognia. W sensie bez źródła ciepła.
O! Żyję! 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 dwa H P!
Medyk!
Ej.
Medyk! Idź! Idź! Idź!
What the hell is this? Stop putting things in my mouth.
Secret mixture.
What the hell? Kret!
O, kret! Trzeba go, trzeba go ogłuszyć.
Wait to.
Hej, ja.
<laughs> Ja, ja.
Ja.
Guten Tag.
Myk. <laughs> Tak. A, moleworm. Ej, to jest, to jest dżdżownicokret.
Dżownica kret.
To jest moleworm. <laughs> To dżdżownicokrety.
Dżniokret. Masz kubkę. Ludy.
O, zrobię z tego nową miksturę. Znaczy, co? <laughs> We should be careful, we can poke an ant. We could poke. O, panie. Sharp and deadly. Ta postać ma najfajniejszy tekst chyba ze wszystkich. Moja ma jakieś gówniane. Plucked from the ground before their prime. To play stick swords with us? <laughs> Heather of yellow. Skąd to masz?
Znalazłem.
O. Golden as the guile. You should be able to weave this too. O nie.
Oj, w ogóle kamień mi się zepsuł.
W ognisku.
Kamień mi się zepsuł.
Mi chyba też, bo mi zniknął.
Zapirło.
Uratowałem ci życie, za to się należy, panie. Mhm. Nie, wyjątkowo dziś ci zrzucę z zapłaty. No cały czas noszę też są.
Mamy, mamy na strażaki?
Mamy. Nie, ile, ile? Dwa chyba wystarczą.
Tam, na górze i na dole. Uuu, ząbek.
Ja jednak wykopię trochę więcej, bo jeszcze do jaskini, do jaskini nie trzeba przecież, ale tak czy jak wolę zrobić, wykopać trochę więcej lodu. Trzeba jeszcze jednego kreta znaleźć, tego szpiega trzeba. A właśnie, szpieg nam za, zabrał Romków. Co?
Co mówisz?
Sprawdź, są Romki.
Są wszystkie. <gasps> Bartek? Bartek? Szykuj Abigail.
No, to chwilę potrwa.
Ała.
Hm.
A. Ej! Pieski nam się bawiły w Maginocie.
I co, zginęły?
Ta.
Czyli rejent chciał się włamać. <laughs>
I wybrał najgorszą drogę.
No, przez Maginota. Ej, ale oni, oni są podobni do kretów. Może to są takie, wiesz, mutanty.
Hmm.
Taka finalna wersja kretów.
So you have chosen. Bartek, jak, jak y, masz jajko sadzone, nie?
Pingwiny zwykłe. No.
I dasz się ptakowi, to on ci da nowe jajko.
Naprawdę? Co?
No, to, to tak działa.
<laughs> Stonks.
Ja tak, tak robiłem i mogłeś mieć jedzenie, które się nie psuje.
Stonks. Stonks.
Stonks.
Ja tak robię z nasionami. Da, dasz mu nasionko, on da ci świeże. <laughs> Stonks.
Serio tak jest?
No. O, widzę, że rejent się tłucze z kimś. Pomóc mu. Z bawłami się tłucze.
Oszukałeś mnie, on daje kupy.
Kupę? Za, ale na, na, na nasionka, normalnie.
O. No daj.
No, normalnie, kurde. W normalnym doktrynie tak działa.
Daj guano. Daj guano.
Hihim. Hihim. Pupu.
Pupiche.
Hihim. Pupi head. Can you spell it out? Zabili go, dobra. Dał jedną gwintówkę. Dobra. Gdzie ja miałem plecak? Tak. Mole. We need more mole. More mole. More mole.
Are you normal? O, tak. Kret. Mam już dwa krety. Teraz zrobię kapelusz. Ciekawe, jak się będą czuły krety. Zobaczą mnie, że chodzę w czapce z ich przyjaciela.
We have chosen death.
A, nie. Nieważne. Jakieś świeże jajka. Nie, no, nie mogę.
Wiesz, co jest najlepsze?
Hmm?
Yy, nastawili wszystkie pułapki.
O, chyba.
Wszyściutkie.
Wszystkie?
Ta, wszyściutkie.
Kurde. Dobra, wracam do domu. Tata wreszcie wraca do domu. Ten mem ze Shrekiem.
Tako.
Guess who's back? O, o, zrobiłeś śniadanie. I dwa jajka i bekon w garnku.
Kolacja.
No kolacja czy śniadanie, jak, jak tam wolisz. Mamy może odłamki kości?
Yy, już nie.
Poopy head, leave me alone. No nie. Chyba muszę zginąć. A, no co? Kret kradnie romki. Nie! Uciekł. Nie, dobra, zabiję go. Jeszcze lód mi zabrał jednego loda. <laughs> No nie, i kret przybiegł i go zjadł.
These bastard.
<laughs> Znaczy nie kret, tylko pająk.
Wiesz co, znalazłem dwa kryształy.
Tutaj wkurzają mnie te pająki.
Kryształy. Użyłem ci pająki?
Tak.
To musimy, musisz ogarnąć Abigail.
Trzeba krucjatę, trzeba krucjatę, trzeba krucjatę zrobić.
Najpierw jest Abigail.
No nie! Pająk przyszedł, zeżarł mi wszystkie jajka, które specjalnie przygotowałem dla, dla, dla lodówki. A. No nie, no nie, no nie wierzę. Krucjata. Krucjata wymagana. De... Puppy head. Kurde, co? Więcej ich było.
Incoming!
Palokień, palokień, palokień.
Mm. Miałem kłopot przez chwilę, ale się wy- wykaraskałem z tego.
The hell is this?
To jest... To jest twarz.
Gdzie są rąki?
O, ty. Eat my shorts.
Co? Gdzie są rąki?
Te, te jajko chyba nie jest za świeże, bo jest trochę brązowe.
No i co z tym?
Znaczy niebieskie. Co? On zginął? A nic, bo moja, moja postać, moja postać mówiła coś, że patrz.
<laughs> Boże, zmań Bartek. On zginął. Co, no postać non stop, bo wie, że chce umrzeć.
Patrz. Da, nie, nie. Gif. Nie no, teraz coś dziwnego gada. Pa, pa, pa co ona gada. Na jego temat. Enjoying a temporary, temporary death right now. Myślałem, że naprawdę zginął. Ta twoja postać, nie wiem nawet co gada na ten temat.
Fuz jest? Jest.
Fuzji jest? Fuzji?
Bo haks to są przy, te, przytule, yy, przytulasy.
No.
Tu.
Fuzji, fuzji, fuzji. Było coś fuzji. Co to było fuzji? Fuzzy. Fuzji water, nie wiem.
Denerwuje mnie ta kupa. Dudu. Eat this.
Pure life. Pure life.
Ej, słyszę gdzieś kupę.
<laughs> Słyszę kupę. <laughs> Ale zjem to śniadanie. Jest dobre?
Siu.
Mm, spicy. <laughs> Spicy.
Jak głodujący Bartek. About to end this man whole career.
<laughs> Coś było, coś jeszcze było. Hmm. No, nie pamiętam. Kurde. Kupa też cię wkurza, jak tak muchuje?
O.
Muchy są najgorsze. A w skrzynce też chyba są kości, nie? Nie sprawdzę. Nie, w skrzynce nie. Mogę to odłożyć. Dobra, zjedz to. Tylko zaraz mi zginie chyba wyglądam.
It's time for snacks.
Time for snack. Time for McDonald's. Pakujemy to, żeby nie było tak ładnie, nieładnie. To jest twój kamyk czy mój?
Co? Ja nie mam kamyka.
To jest twój kamyk? Czyli to jest mój. Dobra, lecę rozwalić kość, kostki.
Abigail, no jeszcze chwilkę i będzie gotowa. Kurde, nie zrobiliśmy parasolku. Zapomniałem. Mamy skórkę świnki?
Ja tam jedną zrobiłem.
Mamy skórę świnki?
Mamy dużo.
Dobra, to ja się tym zajmę. O no nie, zapomniałem, że Maginot tutaj jest. Ale dobra, bije się ze świnką. Kurde. Dobra. Na pustyni jak, jak leżą...
O, już nie ma. Już nie ma od śniegu.
Na, no, na pustyni, na pustyni jak leżą te odłamki kości, to je też można rozwalić i dostaniesz z nich kości.
No czemu ten mor za mną chodzi non stop?
Hm. To jest szpieg, on ci szpieguje. On chce poznać twój życiorys, a w końcu cię pewnego dnia, jak będzie zbierał jagody, to cię oszuka i cię zabije.
Dopadnie. A masz im stopnie w końcu.
Premedytacją.
Gdzie chciałeś kości?
Ja już mam. Trochę pozbierałem, troszkę nie pozbierałem. Tak różnie bywa. Co? Znalazłem świeże jajka na ziemi. Nikt nie pilnował.
Znalazłem te. Te, co mają dziwne rogi.
O, to dobrze, przestrasz się, żeby spadły. A z czego się robi kurteczkę deszczową? E, panie, tyle to ja mam w domu nawet. Gdzie to jest? Gdzie są nasze liny?
Części.
Wziąłem to. XJeżyki oraz liny. O! O!
Na zdrowie.
Dzięki, dzięki. Dobra. Naj, najmniej ważna rzecz jest gotowa, teraz ta ważniejsza. Okej, są ogonki. Teraz tylko silk. I mamy parasol dla mnie. Idealnie. Dobra, ja już jestem przygotowany. Bo zrobię sobie też przy okazji bojowy hełm. To już można odłożyć. O, Abigail jest gotowa. A przynajmniej będzie gotowa. Wkrótce.
Korek.
Mam, mam już trzy, więc świetnie.
Ach. Pupu, go away. Dobra, Abigail gotowa. Bierz ich. Co jest? A, dobra. Myślałem, że widziałem tego nowego bossa przez chwilę. Się miałem wystraszyć. A właśnie, boss będzie kolejny w dodatku, nie? Pupihet zaraz przyjdzie. Tak ja nie lubię, jak rzeczy leżą na ziemi. Hmm. Hmm.
Taki zły wieśniak.
Dobra, mamy tyle patyków, akurat nie potrzebuję ich nigdy. Mam tyle zbroi. Odłożę jedną. Zrobię sobie nową nawet.
O nie.
Jak się masz? Chyba niedobrze, bo to o nie chyba raczej było takim... O nie! Ręka zabrała mi ognisko. No nie, od razu znikła.
A gdzie jesteś?
Ręka. W domku już jestem, więc jest dobrze. Nadrobiłem trochę zbroi na zapas.
Guten Abend.
I bronków, bronków. Dobra. Tu, Tuxedo Glows? To jest. To jest. Halo.
Ej, mam owoce. A, studnia kakusia.
Co?
Pokaż to, chcę zobaczyć. O kurde, są takie same, a, a, są buty?
Nie, po prostu jakieś inne buty.
A. Okej. Hmm. Fajnie. To znowu pada śnieg, co? <laughs>
Co?
Zima.
To znowu pada?
Yy, wiosna, hell no, zima, hell yeah.
Globalne oziębienie.
Jak, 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 jak przestaniemy wy, wytwarzać dwutlenek węgla, to będzie, gro, będzie znowu epoka. A jak będziemy wytwarzali, to będzie globalne ocieplenie. Co tu robić?
Ach,
<laughs> Po co ja to trzymam w ręce?
I Romki są znowu białe.
To tu Bo zimno jest.
A w lato będą skosone. Nie.
O, już jest. Pada śnieg i deszcz.
Fajne. Tachel.
Najgorzej. A pa co ja mam? sto procent ochrony. To się nie opłaca w sumie. Nie wiem, będę to, będę to nosił tak dla zabawy. Tak, znaczy, no będzie leżało.
Pamiętaj, to jest kreta.
O nie, a we wiosnę króliki nie istnieją.
Co mówisz?
We wiosnę nie ma króliczków. Muszę ściąć drzewka. Chyba pójdę po świnki, żeby mi pomogły. <laughs> Ale mówię,
Możesz pójść. Mi tam nie przeszkadza, nie? Ja pójdę sobie od bazy.